Cześć, nazywam się Wojtek Grabowski i witam Was na kanale Koler Grille Gazowe. Pancake'i to taka klasyka, jeśli chodzi o amerykańskie śniadania. Są bardzo łatwe i bardzo szybkie w przygotowaniu. Amerykańskie pancake'i klasycznie jedzone są z syropem klonowym, masłem oraz boczkiem, ale ja dziś pokażę Wam, jak przygotować taki fajny owocowy sos przy użyciu borówek amerykańskich. Jeśli chodzi o pancake'i, to do ich przygotowania będziemy potrzebować masła. Jak widzicie, moje masło zaczęło już roztapiać się na patelni na skutek słońca, ale nic się nie dzieje, bo to masło i tak będziemy musieli roztopić. Poza tym mąka. Ja mam mąkę pszenną tortową, którą wcześniej przesiałem sobie przez sitko. Odrobina cukru pudru, maślanka, jajko, proszek do pieczenia oraz niewielka ilość soli. Jeśli chodzi o sos, to będzie on bardzo prosty i do jego przygotowania wykorzystamy borówki amerykańskie, wodę, odrobinę cukru, ale ten cukier możecie pominąć, jeśli chcecie, szczyptę soli i niewielką ilość masła. Przygotowanie pancake'ów rozpoczynamy od rozpuszczenia masła. Tak jak wspominałem, moje masło jest już prawie rozpuszczone, ale pomożemy mu nieco, odkładając patelnię na boczny palnik grilla. Masło rozpuszczamy powoli na bardzo niewielkim ogniu, nie będzie ono potrzebowało dużo czasu. Teraz możemy je sobie pozostawić, aby nieco ostygło, ale cały czas będziemy wykorzystywać boczny palnik. Na drugiej patelni rozgrzewamy łyżkę masła i dodajemy do niego szklankę borówek amerykańskich. Tym razem wykorzystujemy dość duży ogień i niemal na samym początku dosypujemy cukier. Możecie wykorzystać dowolny cukier, ja akurat mam cukier puder, dlatego że wykorzystuję go również do przygotowania ciasta, ale jeśli chcecie, może to być zwykły cukier w formie kryształków. Teraz do tego wszystkiego dodaję pół szklanki wody oraz szczyptę soli. Sos na takim dość dużym ogniu redukujemy przez około cztery pięć minut do uzyskania pożądanej konsystencji. W międzyczasie zmieni on kolor, będzie miał taki fajny fioletowy kolor, zmieni też nieco swoją konsystencję, a gdy nieco ostygnie, będzie jeszcze bardziej gęsty. W tym momencie możemy przejść do przygotowania pancake'ów i ich przygotowanie, tak jak wspominałem Wam, jest banalnie, banalnie proste. Tutaj mam mąkę, którą przesiałem sobie wcześniej przez sito. Do tej mąki dodaję proszek do pieczenia, sól oraz cukier puder. Teraz wszystkie składniki dokładnie ze sobą mieszam. Gdy suche składniki są już pomieszane, pora na połączenie ze sobą składników mokrych, czyli jajka, roztopionego masła oraz maślanki, ale wcześniej rozpalę sobie swojego grilla. Ja do przygotowania pancake'ów oczywiście wykorzystam płytę żeliwną.
Jeśli chodzi o temperaturę grilla, to pancake'i przygotowujemy w takiej średniej, a nawet nieco niższej temperaturze, dlatego nie rozgrzewajcie swojej płyty zbyt mocno. No i teraz pora na mokre składniki. Do maślanki, która ma temperaturę pokojową, wbijam jedno jajko również w temperaturze pokojowej oraz dodaję masło, które roztopiliśmy wcześniej, a teraz już nieco przestygło. No i teraz pora wszystkie mokre składniki ze sobą dokładnie wymieszać. I teraz, gdy mokre składniki są już ze sobą wymieszane, pora połączyć je ze składnikami suchymi. I to jest bardzo ważny moment, jeśli chodzi o przygotowanie pancake'ów, bo to jest moment, w którym pancake'i niestety możecie popsuć. To jest bardzo ważne, aby po połączeniu tych składników wymieszać je tak tylko odrobinę, żeby się wszystko ze sobą połączyło. Nie mieszamy jednak tego tak bardzo, bardzo intensywnie, ponieważ jeśli tą masę przemieszamy, to pancake'i nie będą takie fajne i nie będą takie puszyste. Dosłownie kilka ruchów trzepaczką i masa jest już gotowa. Teraz możemy wylewać ją na płytę grillową, ale wcześniej dodajmy na nią odrobinę masła. Pancake'i z każdej ze stron smażymy od dwóch do czterech minut. Jeśli chodzi, jaki to będzie taki konkretny czas, to niestety Wam tego czasu nie podam, ponieważ pancake'i trzeba robić na oko. Kiedy zrobicie pierwszego pancake'a, przekrójcie go, sprawdźcie, jak wygląda. Z zewnątrz powinien być taki fajny, złoto-brązowy, ale nie może być przypalony, dlatego też nie wykorzystujemy dużego ognia. W środku powinien być zrobiony, ale cały czas nie może być zbyt suchy. Pancake'ów raczej nie robi się z zegarkiem, tylko robi się je na oko. Wy po zrobionych kilku sztukach na pewno dojdziecie do wprawy i będziecie robić idealne pancake'i. Jak widzicie, z podanych w proporcji przepisie wyszło mi pięć takich bardzo, bardzo solidnych sztuk. I teraz pora ozdobić je jeszcze borówkami amerykańskimi, przygotowanym wcześniej sosem oraz syropem klonowym. Ja nie wykorzystam masła, dlatego że moje masło się roztopiło, ale jeśli chodzi o takie klasyczne podanie pancake'ów, to również podawane są właśnie z kostką masła. Ten sos będzie idealnie do tych pancake'ów pasował, nie będzie on taki bardzo słodki, będzie fajnie je przełamywał. No i teraz jeszcze odrobina syropu klonowego i pancake'i będą gotowe do jedzenia. Wygląda to pięknie, ja już nie mogę doczekać się, aby tych pancake'ów spróbować. Mam nadzieję, że również Wy spróbujecie zrobić pancake'i na swoim grillu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Kolera po więcej fajnych grillowych przepisów. Jeśli macie jakieś pomysły, co moglibyśmy dla Was przygotować, to piszcie nam proszę w komentarzach, co by to było. Chętnie takie filmy razem z całą ekipą Kolera przygotujemy. To będzie na tyle. Dzięki. Cześć!